Leciutko po 643 razy. Ozempic opierdalany? Nie, jeszcze nie. Jeszcze mi nie doszedł, nie mam sterydów, zero. Wyczyściłem się, nie mam już w ogóle sterydów. Tu, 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 tu. Od razu dork na drugim, może być coś z tego fajnego. Nie oddałem coś? Ostatnio to nic nie oddaję, ci powiem. Kompletnie nic. Na co inwestować teraz? Ja dam listę altcoinów, w które będę pakował. Kręcę lodów stopami. <laughs> Chyba nikt by tego nie chciał widzieć. Dam listę altcoinów, które zamierzam pierdyknąć i możecie sobie skopiować albo nie skopiować. Ja pierdolę. Trzeci raz Leny. Wczoraj też był dwa razy. I no altcoina trzy razy nie wiem nawet. Zobaczę. Muszę przejrzeć te altcoiny. Nie wiem, czy nie zainwestować po prostu w to, co Kimba. Kurwa, taki potencjał. Taki potencjał. No ale oddało. Dobra, ostatni dork. Zamykamy TC, ale funding mnie zżera, rozumiesz? Funding mnie zżera. Patrz, jaki szeroki jesteś. Taki jestem szeroki. Kurwa, mi za małe koszulki są. Taki szeroki jestem. Dziękuję za gratulację. No, staram się trzymać. Dobra, znowu na drugim. I jest potencjał. I to jest potencjał na Maxwina nawet. Ja no żartuję. Ile ci zabiera co 8H? No oblicz sobie. Pozycja ma 2 tygodnie dokładnie dzisiaj, a zabrało 4... 4200 zabrało. To sobie podziel. Dawaj po środku jeszcze dorka. Jak to zrobiłeś? Powiedz nam. Normalnie przestałem pić po prostu. Ja mam zajebiście silną psychikę. Kurwa, potencjał taki. A, dajcie spokój. Okej, ten stream jest od 18 lat? Od zawsze, odkąd streamuję na Kicku, tam mam włączone 18 lat. Nie rozdaję pieniędzy. Prezenty. A właśnie, co do prezentów, co do Szymołaja, już jest wymyślone, jak to będzie robione. Na Amazon.de możecie zrobić gift listę, czyli listę, jakie prezenty chcecie. I z Amazon D będą przychodziły po prostu z Niemiec do was prezenty, bo niestety w Polsce kurwa jak w lesie. Nawet nie ma gift listy. Nie można zrobić sobie, co chce dostać na Amazonie. W Polsce. Żeby ktoś ci kupił. Nie można. Więc z Amazon D będą przychodzili. Zaczyna to się 1 grudnia, będzie zrobiony Google Form, gdzie będzie można pisać wiadomość i tak dalej. Będzie to wszystko ładnie ogarnięte. A 6 grudnia, czyli na Mikołajki, zamieniam się w Szymołajka i będę rozdawał, będę kupował prezenty dla was. A wczoraj nie byłem w klubie Wirex. Nie wiem, co ty tam widziałeś i gdzie. Kurwa, prawie tutaj skaterek. <laughs> Ile planujesz tej przerwy? A nie wiem. A do ilu plus minus? Do 100 euro, bo wysyłka. Niestety Prime mi nie działa, darmowa wysyłka z Niemiec do Polski, więc do 100 euro jest prezent, bo plus wysyłka to wyjdzie 500 zł akurat.
Jaki becik dzisiaj? Na Hiszpanię stawiam i na Polskę. Taki kuponik. Trzymaj tego BTC, będzie odbitka. Kurwa, patrz, bajtuję cały czas. Nie, nie, jutro już zamykam Bitcoina. Waga nie wiem nawet. Turizmo, wykrzyknik poradnik. Tam jest wszystko, co powinien wiedzieć. Za tydzień mija ci 7 dni, odkąd nie piję. Nie, za tydzień to już 15 dni będzie. Nie, 13, co ja gadam. Du, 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 du. Ja stawiam patriotycznie, no. Patriotycznie stawiam. Hiszpania remis, oni mają pewny awans. To co, ale to tam. Jak to co taka twarz gładka? Bo kurwa nie piję. Naprawdę mam taką zajebistą. I ten fryzjer mi zrobił. Fryzjer z Albanii, co Wirex polecił. Zrobił mi taką maseczkę na twarz. I no, oddało to. Daj na Polskę 1000. O kurwa, jak ładnie. Szkoda, że tylko dwa spiny zostały. 1000 złotych stawiam. Tak, fryzjer Klody się nazywa. Stawiam 1000 złotych na Polskę i na Hiszpanię w kuponie. Tyle połączeń, a chuja dało tak naprawdę. Tutaj połączy teraz. Bardzo ładnie. Bardzo ładnie. Daj tutaj tego lizaka, daj tutaj tego lizaka. Kurwa, daj tu lizaka. I chuj. Po wszystkim. Jeszcze raz. Ostatnio nic nie oddaję. Na 800. Powada po stejku będzie. Na razie tylko stakę. Jak ktoś się zarejestrować, wykrzyknik steak. Pamiętaj. Tun, tun. Hej, hej, hej! Jestem pojebany. Ale dało jedną chociaż. Tun, tun. No i się skończyło. Przestraszył się. <clears throat> Tu, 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 tu. Pierdolę, jaka pizda, jedną tylko przyniosą budę. To chociaż trzy daj. Dobra, dwa nie jest źle. Tu, tu, tu. Dla beki napisałem, dobra, Adaś, o. I teraz daję nagle tutaj. Dam ci, Adaś, tego unbana, ale więcej nie handluj narkotykami, dobra? Bo perm będzie. Już masz unbana. Jakby coś.
No i co mi po tym, jak jest jedna buda, no? Co mi po tych łapkach? Adaś PW. <laughs> Straciłeś chęci do wszystkiego? Tak, ja tracę średnio raz w tygodniu chęci do wszystkiego. Wykształcenie? No mamy licencjat z finansów i rachunkowości. Teraz dwie przeniosłem. A może coś jakimś fartem się trafi. Nie wiem, Skarpet 2-0. Tak. Dokładnie tak. O kurwa! I 4 spiny tu jeszcze? Tutaj może ten slocik nasmażyć co nieco. Jeszcze raz nie szczekam. O kurwa! Dobro, szkoda, że słaby symbol. Ale i tak coś tam da. 155 tylko? Tu się kurwa wieża ułożyła jakaś. Krzywa wieża w piździe. I tu same słabe. Jeszcze dwa spiny tylko. Ale już Mateusz zagrałem mojego becika. Tutaj może co nieco. Kurwa! Dobra, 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 dobra! Tutaj może pierdolnąć. Dobry symbol tylko, proszę, kurwa, dobry symbol na ostatnim tym slocie. Dobry symbol. 6 but jest zajebanych. Kurwa, co ty za symbol dał? Ja pierdolę. 66 zł wygrano. Go. Little Sip of Red Bull. Ty, ja wczoraj oglądałem, znaczy wczoraj zacząłem, dzisiaj rano skończyłem oglądać Trainwrecksa. Chłop 12 godzin siedział przed kasynem. To już potem wyłączył kamerkę, tylko miał screena z kamerki włączonego i siedział 10, 12 godzin przed kasynem. Rozumiesz to? Tak, epeciki doszły, są już w Polsce, przepakowujemy i wysyłamy. No właśnie jak z XQC grał, to oglądałem. Kiedy ty tak, witam chyba nigdy. Jak ja kurwa gram po 12 tysięcy, po 3 tysiące dolarów, a oni grają po 3 miliony dolarów. Roszczeń też tak robi. Roszczeń to jest w ogóle degenerat.
Jakie epy? Wykrzyknik vape, kolego. Moje wepy. Wepy, kurwa, wapy. Mhm. 6. Jest potencjał, jest potencjał! Mniejsza stawka, ale jest potencjał. Nie spierdol tylko tego, nie spierdol tylko tego. Jest! Jest, jest, jest! 8, 3, 3, 3. Dobra, może być i 2. Nie spierdol teraz tego, nie spierdol, nie spierdol. Dawaj dalej, ściankę. Ściankę mi dawaj, ściankę mi dawaj. Dobra, dobra. Teraz każdy ten spin to będzie dawało. Albo... Kurwa, tutaj nawet może trzeci albo czwarty. Jeszcze wildzik jakby był. W chuj spinów jeszcze. Może coś być. Tylko ja to zapłaci? Jak za 400 kupiłem? Rozwiń jeszcze jakiegoś 100x. O, 100x. Tu ładnie chyba. 423, pięknie. 38. Coś tam dało, coś tam dało. Nie za dużo, ale dało. 1400. Jakichś tych rzeczy, a i tacy na przykład prezentu nie dostaną. Albo no nie mają na przykład, nie wiem, nie mają co babci kupić, nie masz co rodzicom kupić, bo nie masz pieniędzy, albo nie wiem, bratu czy dziecku, bo też takie osoby się zdarzały, widziałem w tych wiadomościach. Więc dla takich ludzi. Ile tutaj muszę? Bet, muszę złoty 60, nie? Tak, pamiętam. Lecimy z tym gównem. Napierdalam tego Wanteda, napierdalam. Dawaj. Kręć. Kręć, kręć, kręć. A ty Wirex, jesteś Wirex? Ty miałeś tu Max Wina kiedyś? Cała instrukcja będzie napisana. Cała instrukcja będzie napisana, nie martwcie się. Każde przed podanie nagle każdy dostanie prezent, czy jak to nie działać? Nie no, ja wybiorę 100, tak, 100 osób wybiorę. Więc 100 osób po prostu dostanie prezenty. Proszę bardzo! I to jest storka! I to jest storka! Może być taka storeczka. Podoba się. Podoba się taka storka. A w międzyczasie niech leci dalej. Ale coś tam zwróciło, coś tam zwróciło. Go trzecia opcja bez turbo? Nie. O kurwa! Czekaj, może... Aj, myślałem, że większa. Już chciałem kasować storkę. A może? Nie.
Coś zaczęło dawać, coś zaczęło dawać, jest fajnie. Czekaj, dodam tylko tą storeczkę, okej? Dobra. Trzecia opcja, bez turbo z dźwiękiem. Jest dźwięk cały czas. Proszę bardzo, dla Cwela. Odbanowany po kilku dniach. Dawaj, Cwelu. Zobaczymy. Jest dźwięk, wszystko jest, jest przygotowane tak jak Cwel chciał. Cwel 6 rehabilitacja. Widzisz, można normalnie napisać? Nie trzeba, kurwa, takie wiadomości pisać długiej? Można napisać. Można nie mieć bana? Można. <laughs> Cwel to już jest legenda tutaj <laughs> tego streama. Góry rakiety jako pierwszy zagraj na Księżycu. Widziałem, że już Kajsinat chce zrobić streama z tego. Z kosmosu. Ale to już były streamy z kosmosu. Jakieś tam na tej stacji, Międzynarodowa Stacja Kosmiczna, nie? Były już streamy stamtąd. Dobra, nawet coś tam buduje. Coś tam nawet buduje. Zobacz, co Sfel pisał o bezerkach. <coughs> Zrehabilituje się. Kurwa, jaki duży mnożnik. Jeśli kiedyś była, nie, później idę. Po streamie. No ja wiem, że jest różnica, wiem. Tylko mówię, że nie będzie pierwszy, który zrobi streama. Co się wydarzyło, że wyśledziłeś moją relację na IG? Nawet cię nie oznaczyłem. Mam człowieka, który po prostu chodzi mi po różnych ludziach i lajkuje relacje i po prostu, żeby się konto na Instagramie rozwijało. Co kurwa? No gówno kurwa! Nawet jeszcze nie oddało. <coughs> 640 musi dać. A nie zapowiada się. A nie zapowiada się. O, i co kurwa? I co kurwa? No nic nie ma. Zobacz, co, może za 80... Nie, można za... Kurwa, za 200 jest następny? A chuj. Czutka na Retro Tapes jest. Jak to wygląda dziwnie. Giveaway co 15 minut jest jak jest Wawada. Ej, won czytam twój nick. Co chcesz? Nie ma róży bez ognia też oglądałem. Ja mówię, no wszystkie te filmy polskie oglądałem. Jednorazówki są już w obiegu. Już dzisiaj przyszły na magazyn do Polski i są już pakowane, więc jutro będą wysyłane. Więc już będą w obiegu. A czy mecz oglądasz? Na TVP. VPN-a sobie ustawiam i mogę sobie oglądać. To jest 100 dało. A jak to liczy tutaj? To jest 100 po prostu? Kiedy Wawada? Kurwa, mówię, że po stejku! Za 20 minut. To da, nie? W chuj to da. Dobrą czutkę miałem na te Retro Tapes, żeby większego becika. <clears throat> A jak to pomnoży? Jak to teraz będzie mnożyło? Czy to nie będzie mnożyło? O kurwa! Kurwa, to jest USD! To jest kurwa USD! Co? Co kurwa to jest USD? Jest kurwa! To jest USD! To jest kurwa USD! To nie są złotówki! Ja pierdola! Ja pierdola! A nie! Czemu? Albo Max Win! 21 tysięcy kurwa była Max Win jest 10! No ja pierdolę!